Cześć, mam na imię Michał, jestem ekspertem od oświetlenia LED. Pokażę Wam teraz, jak do wybranej długości taśmy LED dobrać odpowiedni zasilacz. Zapraszam. Dobór zasilacza to bardzo ważna sprawa, ale również bardzo prosta sprawa. Jak to zrobić? Na opakowaniu powinno być napisane, ile taśma pobiera wat na jednym metrze. Tu mamy taśmę 600. Jeżeli będziesz chciał zamontować 5 metrów taśmy 600, będziesz potrzebował minimalnie zasilacza o mocy 48 W, ponieważ taśma 600 na 5 metrach pobiera 48 W. W ofercie posiadamy zasilacz Delty, który ma maksymalną moc wyjściową 50 W, więc do 5 metrów 600 możemy zastosować 50-watowy zasilacz Delty. Drugi przykład. Tu mamy taśmę 300. Jeżeli będziesz chciał zamontować 5 metrów taśmy 300, będziesz potrzebował zasilacz minimalnie o mocy wyjściowej 24 W, ponieważ 1 metr 300 pobiera 4,8 W. Jeżeli chcesz zamontować 5 metrów, mnożysz to razy 5, wychodzi Ci 24. W ofercie posiadamy dokładnie zasilacz o maksymalnej mocy wyjściowej 24 W. Zawsze do taśmy LED możemy podpiąć większy zasilacz niż jest potrzebny, ale nie możemy podpiąć zbyt małego zasilacza. Także pamiętajcie o tym. Do zobaczenia.